Witam, z tej strony Kotlet Menadżer, a dzisiaj będziemy pierwszy odcinek z nowej kariery i takie wprowadzenie trochę do kanału i spytajmy się sztucznej inteligencji, jaki najlepiej klub rozpocząć karierę w FIFA 23, jakim klubem najlepiej rozpocząć. Zobaczmy. Rozpoczynając, warto zacząć od klubu o słabszej pozycji, tak? Zobaczmy. Accrington Stanley. No dobrze, no to te trzy kluby poddamy sobie do koła fortuny. I zobaczmy, poddajmy tutaj kole fortuny SV, FC House czy Accrington. No i zobaczmy, w lidze angielskiej trochę średnio by było zaczynać i zaczynamy w lidze angielskiej. No dobrze. No to zaczniemy w lidze angielskiej. No dobrze, no i jest prezentacja naszego kotlet menadżera.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
No i wchodzi. <clears throat> To pominimy sobie, bo nie potrzebuję tego do życia. Weźmy sobie jakiś może gorszy trochę puchar. Nie będziemy zaczynać z grubej rury, bo nie będziemy w ogóle wiedzieli, czy mamy jakieś szanse tam. No i mamy raport ze szkółki juniorów, może jakiś nowy talent wejdzie. Jest Abdulmaid Salih. Zobaczmy, jak to wygląda ze składem. Co ten pan tu robi? On jest środkowym pomocnikiem defensywnym. Ale może grać na ofensywnym. On ma 35 tempa, ja bym go na środek obrony bardziej przesunął, bo... No to na razie właśnie zobaczmy sobie tego pana. Na środkowym pomocniku defensywnym jest nasz Simus Connelly. Ile ci zajmie, kolego, na 2 tygodnie? No i mnie to cieszy, bo overall jest dosyć wysoki. Jest Sean McConville, dosyć stary. Michael Nottingham, całkiem wysoki overall, też stary. Ethan Hamilton, młody potencjał, powiedzmy, zobaczmy, jak wygląda. Bardzo dobrze. Tak szczerze. Nawet środkowy pomocnik defensywny mi się tutaj widzi. Gdybym mu trochę tą obronę podwyższyć. No niech na razie robi. Jest Mitchell Clark, również młody, dobry potencjał. No to będzie prawy obrońca, ponieważ gramy bez wahadłowych. Tommy Lake, również bardzo młody zawodnik. I to jest środkowy pomocnik. 6 tygodni. A pokusiłbym się. Bo napastnik to nie jest, to jest środkowy pomocnik, więc zmienimy go na tą pozycję. Liam Coyle, jak ty wyglądasz, 22 lata, wysoki overall dosyć.
No i to jest rzeczywiście środkowy pomocnik defensywny. To niech będziesz... To bądź defensywnym pomocnikiem po prostu. Joe Pritchard, 25-latek, bez jakichś tam pewnie perspektyw na rozwój większych. Harvey Rogers, ok. Connelly, no to wiadomo. Ale to jest przywódca, więc też bardzo ciekawie. Mamy tego młodego bramkarza, 21 lat, 63 oceny ogólnej. No to weź sobie wybiegającego. Ryan Astley jest u nas na wypożyczeniu z Evertonu. Jest z wykupem? Nie ma. Nie jest z wykupem. Jest Baba Fernandez, na pewno chyba ciekawy zawodnik. No, jest to mocny zawodnik, jeżeli chodzi o atrybuty defensywne. Ryan Astley, również 20-letni zawodnik, no. Coś fantastycznego. No i ty również jesteś tym defensywnym, cofniętym najbardziej zawodnikiem, oprócz bramkarza. Jest Douglas Tarme, również na wypożyczeniu. I również środkowy obrońca. To trochę już mnie denerwuje. Nie powiem. Tylu tych środkowych obrońców będzie, że potem może to niestety nie wypalić. Bo oni nie będą zadowoleni z ilości minut na boisku. Więc naprawdę będzie trzeba bardzo dobrze tym rotować. No tu może być ten napastnik. Damy ci złodzieja bramek, żebyś trochę mógł postrzelać, nauczył się. I kolejny środkowy obrońca, ale on może grać na lewej obronie. No i to jest, no to może być ten lewy obrońca. Chociaż 170 tygodni na wszystkim? Coś nie za bardzo, nie za bardzo. No to co ci najkrócej zajmie, bo jesteś w miarę młody. Jest Defensive Situations i proszę cię bardzo. David Morgan, Lucas Jensen na wypożyczeniu. Antony Mancini, młody zawodnik. 21 lat, 60 oceny ogólnej i to jest znowu środkowy pomocnik. Dziwna jest dosyć... A, bo to jest środkowy pomocnik, a no. Myślałem, że <laughs> to jest napastnik albo skrzydłowy. No to niech robi box to boxa może. Może mu się przyda. Mohamed Sangare jest środkowy obrońca kolejny. Oj, trzeba będzie się popozbywać tych gorszych środkowych obrońców, ale to może być chyba boczny obrońca, chociaż tutaj długo strasznie. I to może być również środkowy pomocnik defensywny i w to pójdziemy. Może będzie jakiś znaczący rozwój. Sebastian Quirk, również młody zawodnik. I wygląda to całkiem dobrze.
Nie wiem, jak my stoimy z tymi bocznymi pomocnikami. No, niech będzie, niech będzie. Niech podniesie sobie słabszą nogę i niech trenuje tego. Nathan Butler Ojedei. Ojedei, dobrze. ODJ, nie wiem, jak się czyta. Nieważne. <clears throat> No i to zobaczymy, ile mu zajmie. Środkowy pomocnik ofensywny, a skrzydła. Prawe skrzydło, chociaż nie wiem, czy my gramy. Nie, my gramy z pomocnikami, to niech zrobi sobie pomoc. No chociaż ta obrona nie jest dobra, niech robi skrzydłowego. Butler Ojedei, Longelo również młody zawodnik bardzo. Zrób lewego obrońcę, chociaż ci to długo zajmie. No to rób defensywnego, cofniętego skrzydłowego. Koreda Jedoin, również młody zawodnik i to jest napastnik, tylko dajmy mu złodzieja bramek. Jack Nolan, również młody zawodnik, 55 overalla. I co on sobą reprezentuje? Najgorzej, że nic. Ja bym go wystawił od razu na sprzedaż, bo nie dosyć, że ten overall nie jest powalający, no to nie jest to dobre. Dan Martin, 20 lat, zobaczmy, jak to wygląda. No dobra, damy ci jakiś plan. Damy ci od bramki do bramki. No i Pickles. Pickles, nie wiem, jak się czyta. No i trzeba tych paru się pozbyć środkowych obrońców. Niestety. Ilu ich mamy? Dużo, strasznie dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu środkowych obrońców. A potrzebnych jest nam no mniej. Jest ten Aaron Pickles jeszcze, 17-letni. Ale on nic sobą nie reprezentuje. On na listę transferową nie obchodzi nas za bardzo. Michael Nottingham, jeszcze póki możemy za niego pieniądze zgarnąć, to niech idzie na transfer. Harvey Rogers ok, Baba Fernandez ok, no i tak będzie dużo, bo reszta jest na wypożyczeniu, Douglas Tarmy na przykład. To jak będziemy chcieli, to ich odwołamy po prostu. No i dobra. Trzeba też porotować tutaj w składzie, pozmieniać, bo ten Connelly nie może grać na środkowym pomocniku. Ja mu zmieniam pozycję na tego środkowego obrońcy, no i on docelowo ma tam grać. No tylko, że na razie trzeba go rzeczywiście przesunąć na tego defensywnego pomocnika środkowego. Co nie będzie chyba takim prostym zadaniem, patrząc na naszą formację. Bardzo nawet nie będzie zadaniem. No. Trzeba cofnąć obrońców, aby to się mogło udać.
Dobra. Z Connelly ogólnie cały skład sobie trochę cofniemy. Jest środkowy pomocnik i ten Leif. On miał robić środkowego pomocnika i docelowo ma tam grać. Presley i Wally, ok. Ten Nottingham, tak, on odchodzi już od nas, raczej. I tu siedzi bardzo dużo zawodników. Jest ten Adedoyin. Astley wejdzie na ławkę. Przejął nazwisko po pewnym sławnym piosenkarzu. Mam nadzieję, że równie dobrze będzie grał. Niech wejdzie za Quirka. Morgan całkiem ok wygląda, Pickles ok. Niech oni siedzą. Jest Rich Bagwellow. Nie wiem, jak się czyta. Sangare, ile ty masz lat, baba Sangare? No, wygląda lepiej ten twój kolega, chociaż nie pod każdym względem, więc on też pójdzie na ławkę za pana Nolana. I ten Pritchard trochę kusi. Ile on ma lat? 25. Ile ma Longelo? 22. Jak wyglądają statystyki? No, on ma tylko tempo wyższe. Jeszcze jest ktoś ewentualnie do wymiany. No, ten Coil by się przydał. Butler Ojedei. O ile, jak to się czyta w ogóle? <clears throat> Adedoyin. Ten Adedoyin całkiem ciekawy wygląda. No i on pójdzie na ławkę. No i tego Pritcharda bym chciał wcisnąć gdzieś. Za może Coila nie. Dobra, na razie niepotrzebny jest bramkarz. Jak będzie miał kontuzję, to tamten będzie grał. Po prostu. I tego Nottinghama można zdjąć w sumie. Mancini ok wygląda. Pickles nie. Za dużo obrońców by było. Morgan. On ok wygląda. I jeszcze jest ten Hamilton 65. No to on wejdzie na ławkę. O ile nawet nie do pierwszego składu. Czemu go tu nie ma? Również z młodym zawodnikiem. No i na ławkę wejdzie ten Martin. No i na razie tak to będzie wyglądać. Muszę pozmieniać im, co mają plany na prawego obrońcę albo lewego. Mitchell Clark, bo on nam, bo my, ja bym zmienił tą formację z wahadłami. Zagrałbym trochę bardziej defensywnie. Lewy obrońca.
Piątką w obronie, ale cofniętą piątką. Nawet szóstką. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w tym angielskim futbolu. Po to właśnie jest ten trochę, powiedzmy, te turnieje przedsezonowe. My będziemy symulować te treningi, no nie ma co się oszukiwać. Personalizacja przyspieszenia, dni treningu pomijamy. Jak jeszcze tą szkółkę juniorów chciałbym jeszcze raz zobaczyć, bo tak w sumie na nią nie patrzyłem. Tu mamy całkiem ciekawych zawodników. Jak ty się prezentujesz, panie Salih? Uff, nie za bardzo się prezentujesz. No to rób fałszywego chociażby. Tomas Palacios. No to jest skrzydłowy. John. U. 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 Oj, tu nic nie będzie niestety. Ali. Całkiem chyba dobre te statystyki nawet ma. Niech robi defensywnego. Jest Pappa. A jak tam po ogólnych sortujemy. Dominik Collier, angielski talent, jak widzę. No nie talent, bo mam mały potencjał. Kumalo ma całkiem niezły potencjał, no ale te statystyki nie są za dobre. Tutaj jest skrzydłowy, prawy skrzydłowy. Zobaczmy, jaki będzie wtedy rozwój. 5 tygodni poczekamy. Kumalo. Czy z ciebie coś będzie? No lewy skrzydłowy niestety. No i fałszywy. No a resztę już możemy sobie odpuścić, bo nie są oni na pewno interesującymi nas zawodnikami. No tego Ali też trzeba sobie odpuścić niestety. Tych poniżej 50 się trzeba pożegnać niestety. No tamtych chociaż przejrzyjmy. No nie, to nie. Palacios, no rób coś tam. Madnarikan. Odlatujesz w zapomnienie, kolego. No ciebie też tu nie chcemy. No i tą trójkę sobie zostawimy. Jak my wyglądamy z budżetem? 736 tysięcy. Jeżeli mamy tutaj rzeczywiście inwestować w szkółkę juniorów, no to zainwestujmy. Zainwestujmy w jakiegoś skauta. No i rozpocznijmy. W dwóch państwach scouting. W takich pewniaczkach rozpocznijmy. Brazylia na 3 miesiące oraz Powiedzmy, że Włochy na 3 miesiące, a czemu by nie? Trochę nam się już budżet zmniejszył do 500 tysięcy, ale dalej da się kupić jakichś zawodników, tym bardziej, że jeszcze sprzedamy paru, na pewno. Są już wystawieni nawet na sprzedaż niektórzy. Dobrze się zgadzamy, dobrze się zgadzamy. Razem wiele zdziałamy. No i przygotowujemy się powoli do pierwszego meczu inauguracyjnego Pucharu przedsezonowego. No i jest oferta transferu za Jacka Nolana, ale my go chyba nie chcieliśmy sprzedać, z tego co wiem. Nie, on miał prawego obrońcę robić, nie. Go nie chcieliśmy sprzedać. No i dalej czekamy na 15 lipca mecz z Ibizą bodajże. <clears throat> Nie, źle mówię. Chyba. Nie, to na pewno nie. Nie, to jest Arouca. Zawsze mi się mylą. Batter Ojedej gotowy do zmiany pozycji i jest wzrost o 1. Ale to dalej dla mnie wygląda, kurde, jak soczysty środkowy pomocnik ofensywny, no. 50 tygodni aż. Spróbujmy jeszcze środkowego napastnika. Prowadzenie kadry bardzo fajnie. Dużo mnie to obchodzi. No i zagrajmy pierwszy mecz z Arouką. Jak sobie poradzą nasi? Przegrywamy 3-2. Jak wyglądają oceny? Clark, fatalny występ, cała defensywa w ogóle. Poniżej chyba 4 nawet, więc to kurde, nie ma co gadać nawet. No trzeba zmienić formację. Ewidentnie. Z 4-1-4-1 może i spróbujemy jakoś ofensywniej grać. Zagramy sobie Connelly oczywiście na SPD, Hamilton ok. No i ten Lake zagra na ofensywniej. Tak. Zrobimy Walley. No i ten Martin, ale to mało trochę tych defensywnych. Tych defensywnych walorów. Sangare na lewej obronie całkiem ok chyba widzę. Ten McConville ok. Walley na prawej pomocy. Dobrze, on nawet środkowym pomocnikiem mógłby być. Ale mniejsza z tym. Clark ok na prawej obronie. Tylko tego Sangare by się przydało wymienić, to może Longelo wejdzie. Nie tu. Chociaż on też może na lewym skrzydle. Kurde. Ale strzelania trochę mało. Chociaż z kolei tego McConville'a to no nieważne. Tego Longelo to trzeba mu dać plan rozwoju na lewego obrońcę, o ile go nie ma już. Gdzie jesteś, Longelo? Jest Longelo.
Nie, nie ma. 9 tygodni, no trzeba poczekać, trzeba poczekać po prostu. Harvey Rogers, ile ty masz tempa? 67, no. Ty możesz grać na tym lewym obrońcy. Sangare wejdzie na... No i czemu oni się tu pozmieniali tak? McConville miał iść. Co tu się w ogóle zadziało? Tak ma być. I tak ma być na razie. Do meczu z Doncaster. O ile się nie mylę, to jest nasz rywal ligowy. Tak z czego się orientuję. No zobaczmy, jak tam z wypoczęciem. Dlatego też damy szansę Martinowi na ofensywnym pomocniku. Wejdzie Adedoyin na napastnika. No i zobaczmy, jak to będzie funkcjonować. Są też pewne zmiany w defensywie, bo nie wypaliło ostatnio i jest remis. Kto strzela? Hamilton. Też strzelał, pamiętam, no ale to jest już dużo lepszy występ. Patrzę, no tylko ten Baba Fernandez tutaj słabo wypadł. Na tle innych poniżej 6 ocena, no to nie zadowala nas za bardzo. No i co? Patrzymy sobie w wiadomościach. Nolan, kolejny raz. On jest na liście transferowej, czy mi się wydaje? Bo może jest, kurde, a ja... Gdzie jest ten Nolan? A on jest na liście transferowej. A to inna sprawa, bo musiałem coś w nim widzieć takiego, że nam się nie przyda. No to zawsze można ponegocjować, chociaż jest powyżej wartości, to nie będę negocjował. Jak będą chcieli kupić, to kupią. No i zobaczmy teraz. Mecz jest z Chavez i został sprzedany Nolan. Odchodzi, dziękujemy za przygodę, chociaż nawet cię nie poznałem, to już cię sprzedaję. No i 85 tysięcy. Mam nadzieję, że tam się przyda klubowi. 15 tysięcy wpada. Zawsze jest to jakiś pieniądz. No i gramy z Chavez. Vieira na ataku. Mam nadzieję, że nie będzie grał podobnie do nazwiska, jakie posiada. No i tu trzeba trochę pozmieniać. Coyle wejdzie za Connelly'ego. Rogersa zastąpi Longelo. No i tak na razie wyjdziemy na ostatni mecz turnieju przedsezonowego i przegrywamy 2-1. Obiora i Juninho Vieira strzela. No i Vieira strzelił. U nas Coyle strzela i to jest słaby występ, szczególnie tam. A no wszędzie praktycznie, oprócz tam niewielu zawodników. No wynik nie jest jakiś druzgocący, ale nie sprzyja nam na pewno. No i przegraliśmy. Tu nie ma złudzeń.
<sighs> Mam też nadzieję, że są gotowi właśnie jak zarząd na trudy sezonu. No i właśnie zagramy mecz pierwszy w sezonie. Dan Martin. On musi być, tak, on jest na pewno na liście. Nie, on nie jest na liście transferowej, ja go nie chciałem sprzedawać. Chociaż nie wiem, czy ja jestem taki głupi, czy co. Nie, czemu ja wszedłem w szkółkę juniorów. Środkowy pomocnik to był Martin. Nie. No to nie, to ja go nie chcę sprzedawać. Jakbym miał go na liście transferowej, to widocznie coś musiałem w nim widzieć, ale tak to zostaje u nas na rotację. No i będzie pierwszy mecz ligowy. O, znowu Butler Ojedei, gotowy do zmiany pozycji na środkowego napastnika. I nie ma dalej rezultatów. No to niech... No ja dalej w nim... No niech zmieni się na tego napastnika znowu. Czekaj, ja mu dałem... Czemu on ma... Pad mi się rozłącza, nieważne. No to niech on robi tego napastnika znowu i później będziemy myśleć. Dam mu jakiś plan rozwoju. Ewentualnie. W drużynie nie ma... Co? Jezus, ja tak z rozpędu... Jak z rozpędu dałem. Nieważne. No i gramy ten inauguracyjny mecz sezonu. I wychodzimy najlepszym składem. Mam nadzieję, że coś ugramy. No i 2-3 jest dobry wynik dosyć, ale no nie na naszą korzyść. Rogers strzela, McConville strzela, to cieszy, ale no nie udało się wygrać. No trzeba trochę tam w obronie bardziej pozmieniać. Dużo pozmieniać. No i za chwilę teraz powinny przyjść raporty zwiadowcze, o ile się nie mylę. Tak. Dobrze mówię? Tak, są. Oferta transferu Nottingham, a go miałem sprzedać, tak? To był ten stary. Bruno Carvalho, potencjał, no dobra, no weźmiemy, bo tutaj trochę są poprawione jakby wartości juniorów i no i zobaczmy. Jest potencjał niezły, ale ta wartość trochę nie zachęca. No tutaj też nie. To był ten stary, tak, to był ten stary z St. Kitts and Nevis. No i co? Jest powyżej wartości, no to bierzemy. Pracujemy nad tym. Ale ciebie nikt nie pytał.
No i co? No i gramy z Barnsley, czyli no przeciwnikiem z wysokiej półki, z tego co kojarzę. Michael Nottingham odchodzi za 170 tysięcy do FC Rapid 1923 cena, a więc my też się bardzo cieszymy. No i co? Nottingham został sprzedany, bardzo ciekawie, fajnie. No i mam to gdzieś. A czemu mi nie pokazało, że jest gotowy do zmiany pozycji? No ale nie dostał nic. Gdzie jest ten nowy junior? Bruno Carvalho. No i zobaczmy, jak ty wyglądasz, kolego. Jedyne co jest to tempo, czyli na skrzydło cię bierzemy w obroty. Lewy skrzydłowy, no i zobaczymy, jak będzie rozwój. No i tutaj wyjdziemy trochę inną defensywą. Zagra Coyle, który według mnie może grać na środku obrony, i Astley, czyli w ogóle wymienimy defensywę. A Baba Fernandez może pójdzie na lewą obronę. Ma tam minus duży, ja wiem, spokojnie, ale no niestety. Uj, uj, tu nie poszło, coś na pewno pomyśli. Conili dostał czerwoną kartkę. No niedobrze. No ale nic, no to już w następnym odcinku dowiemy się, co tutaj trzeba jeszcze zmienić, żeby ten klub doprowadzić do stanu najlepszego i co mu się uda zdobyć jeszcze. Bo przed nami ważny mecz pucharowy. A to damy rozgrywającego. No i co? No i ja się będę z wami powoli żegnał i cześć.